Cześć, jest dzisiaj z nami Mi Band 6 NFC. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak mi się go używa, zapraszam do oglądania. Tekst do przeczytania już wisi na ideatechnologie.com. O samej opasce i jej funkcjach w zasadzie dzisiaj mówić nie będę, bo to nie ma większego sensu. Jak ktoś chce, to może sobie zerknąć o tutaj, gdzie porównywałem Mi Banda 6 do jakiejś opaski Huawei'a, bo Mi Band 6 NFC to w zasadzie jest Mi Band 6, tylko jak sama nazwa wskazuje, z dodatkiem NFC, dzięki czemu mamy płatności zbliżeniowe. Do tej pory, jak ktoś chciał używać płatności zbliżeniowych, no to musiał szukać czegoś innego, albo zegarki jakieś sportowe, albo zegarki z Wear OS, które są o wiele bardziej funkcjonalne niż ta opaska, dlatego że przez nie można porozmawiać, można odpisać na wiadomości, czy tam podyktować wiadomość, mają GPS, mają Always on Display. Tych wszystkich rzeczy tutaj w tym naszym małym Bandzie 6 NFC nie ma, ale za to jest coś, czego znowu nie ma w Wear OS, <laughs> czyli jest długi czas pracy na jednym ładowaniu. W moim przypadku to jest jakieś 6-7 dni, no chyba że więcej sportu uprawiam. Tam to są circa about 2 dni, czasem w zależności od urządzenia tam pół dnia mniej, czasem pół dnia albo jeden dzień więcej, ale no maks do 3 dni tylko na jednym urządzeniu udawało mi się dociągać, a tak to zazwyczaj co 2 dni trzeba te zegarki z Wear OS ładować. Także pod tym względem opaska wygrywa. No i teraz ma płacenie, którym dzisiaj się będziemy zajmować. No dobrze, to co zrobić, żeby płacić tą opaską? Xiaomi dogadało się z Mastercardem i wszystkie płatności są obsługiwane przez Mastercard. Teoretycznie lista oficjalnych banków i instytucji wspierających płatności MIS jest na razie niewielka, dlatego że to jest bank pocztowy, jest też, ma być mBank, BNP Paribas i Getin Bank, ale są dwa fintechy, to jest ZEN i Curve i, za przeproszeniem, i właśnie o tych fintechach i o tych aplikacjach warto porozmawiać, bo dzięki nim tak naprawdę zapłacicie każdą kartą z każdego banku. Ja najpierw zainstalowałem sobie Zena, bo trzeba założyć sobie konto i dla spróbowania zainstalowałem sobie Zena. Zaraz Wam pokażę. I do Zena sobie przelałem 20 zł, najmniej ile można było, żeby sprawdzić, jak w ogóle te płatności będą wyglądały, czym to się je i czy to będzie dobrze działało i tak dalej, i tak dalej. Działało bez żadnego problemu, w związku z czym po Zenie zainstalowałem sobie Curve'a. Dlaczego? Dlatego, że tutaj możecie sobie podpiąć dokładnie każdą kartę. Najpierw sobie tutaj dostajecie wirtualną, znaczy wybieracie sobie wirtualną kartę i założenie tego trwa chwilę, moment, nie ma z tym najmniejszego problemu, naprawdę każdy sobie poradzi. A później przechodzicie tutaj I podpinacie sobie kartę, jaką chcecie. Ja w tym momencie mam podpiętą kartę z PKO BP i z ING. No i tutaj wybieracie sobie, o którą kartą chcecie płacić. Jak widzieliście, ja płaciłem tą. Teraz w zasadzie wszystkie płatności płacę tą kartą. Już jest 1379 zł na koncie. No i dzięki temu naprawdę, naprawdę to wszystko jest mega wygodne, bardzo intuicyjne i nie ma w zasadzie żadnych ograniczeń, że jakiś bank wspiera albo nie wspiera. Tylko dzięki temu Curve'owi wszystko tutaj sobie podłączycie. Jak zainstalujecie taką aplikację, jak podłączycie sobie karty, to oczywiście wszystko trzeba zgrać z płatnościami w Mi Ficie. Wchodzicie sobie, już pokażemy wszystko od początku. O, wchodzicie sobie w swoje urządzenia. Tutaj mam Mi Smart Band 6 NFC. Wcześniej jak widzicie Mi Smart Band 6. Tutaj jest NFC i tutaj wchodzicie w zakładkę karty. Tutaj macie karty bankowe, klikacie. O, i tutaj wciskacie plusik i podpinacie sobie kartę, jedną, drugą, trzecią, ile tam chcecie. Albo ją skanujecie, albo wpisujecie numer karty. Tutaj wciskacie dalej, zgadzacie się. Wszystko za rączkę Was poprowadzi. Dostaniecie później SMS-a z kodem autoryzacyjnym i już. I to w zasadzie na tyle. Macie jedną i drugą i trzecią kartę, jak tam chcecie, podłączoną do swojego konta i możecie już płacić. Co zrobić, żeby zapłacić? No więc tak, najpierw trzeba założyć oczywiście opaskę na rękę. I dokładnie tak samo jak jest w zegarkach z Wear OS, trzeba mieć kod zabezpieczający. Jaka jest przeszkoda, jaka jest niewygoda? Tutaj taka, że ta opaska jest mała, no więc jak kod jakiś sobie tam wybierzecie, no to, no widzicie, trzeba się tam, no, palec duży, cyferki małe, to nie zawsze może być wygodne, ale powiedzmy, że sobie z tym dacie radę. Taki kod trzeba wbić każdorazowo po tym, jak ściągniecie opaskę i później założycie ją znowu na rękę i chcecie płacić. No więc to jest dokładnie, albo w ogóle chcecie używać tej opaski, to jest dokładnie tak samo jak w każdym zegarku z Wear OS, albo po 24 godzinach, czyli tak samo jak w Wear OS, także tutaj nie ma na co narzekać. Ustawiacie sobie odpowiednią tarczę. Macie tutaj, ponieważ mam podłączone dwie karty, więc sobie wybieram, z której chcę płacić, albo z takiej, albo z takiej. Powiedzmy, że z tej naciskam. Trzeba chwileczkę poczekać. No i w tym momencie mam 60 sekund na dokonanie płatności. To, czego się obawiałem, to jest czułość tego NFC.
Czasami w niektórych zegarkach jest tak, że trzeba podejść bardzo blisko do czytnika, czasami coś nie chwyci, rzadko, ale się zdarza. Oczywiście wszystko zależy od urządzenia. Tutaj, słuchajcie, przez ponad 2 tygodnie, jak używam tej opaski, to nie miałem ani jednego przypadku, kiedy by mi coś nie chwyciło i to naprawdę <laughs> doskonale wszystko działa. Nie muszę tam przytykać strasznie blisko, wystarczy, że zbliżę do czytnika opaskę, pyk, zapłacone, dziękuję, do widzenia. Więc z tego punktu widzenia naprawdę fantastyczna sprawa i powiem Wam, że taka opaska kosztuje 249 zł, zdarzają się promocje, ona kosztuje tam wtedy niecałe 200. To jest zdecydowanie najtańszy sposób na płatności zbliżeniowe na nadgarstku. A drugą wielką zaletą jest to, że właśnie to jest małe, oczywiście tam z widocznością w sensie ja muszę mieć okulary, dla mnie ta opaska może czasami jest troszeczkę za mała, ale ponieważ właśnie ona jest niewielka, więc ja ją mogę nosić na lewej albo na prawej ręce, czyli mogę ją mieć tak naprawdę cały czas. Spotykam wiele osób, które noszą, nie wiem, tutaj Apple Watcha, tutaj jakieś coś innego, więc tą opaskę mogę sobie założyć tutaj na prawą rękę, a na lewej ręce mogę testować inne zegarki, takie, które na przykład w chwili obecnej płatności żadnych nie obsługują, trochę damskie, ale ile można męskich wielkich testować, więc wziąłem tego Huawei'a damskiego. No i tak cały czas płatności są przy mnie. W związku z czym naprawdę najtańszy sposób na płatności zbliżeniowe na nadgarstku, który działa jak dla mnie doskonale. O, i to by było na tyle w tym dzisiejszym bardzo krótkim, trochę chaotycznym, ale może nie, może się czegoś tam dowiedzieliście w filmie. Dzięki wielkie i co? I do następnego urządzenia. Na razie, hej, cześć!